Kochane gazele, piątek to czas na rozmowy o podróżach, więc witam Was z pięknych terenów Arboretum w Bolestraszycach. To niedaleko Przemyśla. I chcę z Wami porozmawiać o kosztach podróży. To jest często temat, który spędza nam sen z powiek, kiedy planujemy wakacje. I takie trzy powody generujące nam koszty to są przejazdy, noclegi i wyżywienie. Prawda? A więc tak, czy one muszą nam generować koszty? Niekoniecznie. Popatrzcie, przejazdy, do jakich jesteśmy przyzwyczajone, to przejazdy autem. Ale możemy korzystać z komunikacji publicznej. Taka komunikacja publiczna w Polsce już popularna, tania, to na przykład Flixbusy. I ja ostatnio odkryłam dla siebie, że przejazdy w Bieszczady czy do Warszawy taniej wychodzą mnie, kiedy korzystam z tych właśnie możliwości, szczególnie kiedy korzystamy z First Minute. W niektórych krajach tańsze są pociągi, na przykład w Egipcie. Możecie korzystać z przejazdów dzielonych, czyli na przykład popularny BlaBlaCar. Otóż odkryłam niedawno, że przejazdy do Lwowa taniej wychodzą, kiedy korzystamy z BlaBlaCara. Wychodzą nawet taniej niż marszrutki. Poza tym ja uwielbiam autostop. Nie wiem, czy lubicie hitchhike'ować, ale to jest bardzo przyjemny, bezpieczny sposób na poznawanie świata i poznawanie ludzi. Polecam serdecznie. Noclegi. Jeśli chodzi o noclegi, to oczywiście lubimy trochę komfortu, więc nie będę Was zachęcała do tego, żebyście spały od razu na polu namiotowym. Ale przecież istnieją takie organizacje, jak na przykład Couchsurfing. Couchsurfing to jest moja ukochana organizacja polegająca na goszczeniu się nawzajem. Jeśli chodzi o te możliwości, to tutaj możemy oczywiście najpierw gościć kogoś u siebie, po to, żeby później poprosić innych o to, żeby zaprosili nas do siebie do domu, ale wcale nie musimy. Możemy stworzyć sobie całkiem wiarygodne konto. Couchsurfing to jest coś w rodzaju Facebooka dla podróżników. Możemy stworzyć sobie takie konto po prostu oprowadzając po naszym mieście, spotykając się z ludźmi, pomagając im zorganizować przejazdy. Czy na przykład tak jak kiedyś dla Chińczyka mongolskiego pochodzenia, który przyjechał z Australii, zorganizowałam lekcję jazdy konnej po angielsku, a potem pożyczyłam mu rower. Więc ludzie potrzebują różnych rzeczy i my też nie zawsze potrzebujemy od ludzi noclegu, ale może się tak zdarzyć. Moje konto jest na tyle wiarygodne, że kiedy piszę do ludzi z innych krajów, że chcę zasięgnąć informacji, żeby mi podpowiedzieli, na przykład w kwestii biletów, to oni już sami zapraszają mnie do siebie, bo widzą, że jestem podróżnikiem i chcą ze mną porozmawiać, podzielić się doświadczeniami.
No i zostaje nam jedzenie. Ja wiem, lubimy czasami fajne knajpy, ekskluzywne. Ja do takich chodzę właśnie, kiedy zapraszają mnie couchsurferzy. Natomiast możemy skorzystać ze street foodów, z jedzenia ulicznego, co Wam serdecznie, serdecznie polecam i rekomenduję, ponieważ to pozwala Wam obserwować, jak to jedzenie jest przygotowywane. Macie pewność co do świeżości produktów, ponieważ na ulicy one schodzą codziennie, nie są przechowywane. No i co? I widzicie od razu, co z czym jeść, co z czym łączyć. Możecie kupić po troszkę wszystkiego i dzielić się z przyjaciółmi. Więc to są wspaniałe rzeczy. Nawet w takich państwach jak Singapur mamy corner foody, czyli takie przestrzenie narożne z założenia, w których gromadzą się stoiska z jedzeniem. Bardzo polecam. Co jeszcze? Tak mi przyszło do głowy, że mogłabym Wam podpowiedzieć, że przecież nie zawsze musimy spać w ekskluzywnym hotelu, ale możemy z niego korzystać. Na przykład wczoraj byłam w Arłamowie. Arłamów jest hotelem bodajże czterogwiazdkowym. Ja tam jeżdżę do sauny, na baseny, do kawiarni, żeby posiedzieć sobie w kawiarni z pięknym widokiem, wypić kawusię, a nie jestem ich gościem, tak? Nie muszę płacić 1700 zł za dobę hotelową. I tak samo jest w podróży. Mogę spać w hotelu za 10 dolarów za nocleg, ale wyciągnąć z torby białą bluzeczkę, ładne sandałki, shorty i pójść za róg do eleganckiego hotelu, po to, żeby tam skorzystać sobie z możliwości posiedzenia w holu, w kawiarni, zobaczenia występów na przykład regionalnych. I to jest jak najbardziej w porządku, tak? Więc mamy różne takie swoje myki, dlatego gazele, zachęcam Was do tego, podzielcie się tymi swoimi doświadczeniami, swoimi przemyśleniami w komentarzach i zobaczmy, może ktoś z tego skorzysta. O, widzę, że zaczynają się prace remontowe, słyszę właściwie, że zaczynają się prace remontowe w okolicy, więc będę kończyć, odmeldowuję się, buziaki.